Ah, Traveler, we meet again. What? You don't remember me? <laughs> Well, allow me to join you on your quest once again. I must see to it that the bards of the world tell the Traveler's tales.
Rozdział trzeci. Miasto pośród burz. Około dwa tysiące sześćset lat temu wojnie Arkonów było daleko ku końcowi, a świat nie był jeszcze pod panowaniem siedmiu. W tych czasach miasto zwane Mondstadt było otoczone ze wszystkich stron wichurą, którą nie mogli przebić nawet ptaki stworzone z samego wiatru. Ich nieustanne wycie ścierało glebę, jak i kamienie otaczające miasto, na gładki pył. Panem wiatru, który zamieszkiwał najwyższą wieżę, był Dekarabian, bóg burz. Mrużąc oczy, spoglądał na swoich poddanych, którzy klękali przed nim w nieustannej burzy, wierząc, że są ulegli, myśląc, że to dobrze. W tych czasach Venti był niewiele więcej niż jedną z tysięcy nici wiatru, które przemierzały północne ziemię. On, który później będzie znany jako Barbatos, był tylko małym duszkiem żywiołu, pozbawionym boskiej godności, bryzą przynoszącą subtelne zmiany na lepsze lub nasionkiem nadziei. W starym Mondstadt Venti poznał młodego chłopca. Ten chłopak wiedział, jak grać na lirze i chciał napisać najwspanialszy poem spośród wszystkich. Chciałbym zobaczyć ptaki w locie. Tak powiedział chłopiec, który nigdy nie widział niebieskiego nieba, orłów czy zielonej trawy. Jego głos był tłumiony przez nieustanny wiatr. Przyjacielu, czy nie pójdziesz wraz ze mną?
Come, sit with me. I've written a new poem. I call it Wind of the Traveler.